Hej, siema wszystkim, tutaj Michu i w dzisiejszym filmie z serii Michu uczy i bawi zajmiemy się dyskami SSD. Mianowicie jak działają, jak są zbudowane dyski SSD. Były już dyski HDD, teraz czas właśnie na SSD-ki i dalej będziemy lecieć z różnymi innymi komponentami komputera. Jeżeli chodzi o dyski SSD, jest to rozwinięcie skrótu Solid State Drive, czyli można by powiedzieć, że to jest po prostu nośnik stały, w nawiązaniu właśnie do takich praw fizyki, że tak powiem. I SSD w stosunku do HDD różni się tym, że SSD nie ma żadnych części ruchomych, nie ma żadnej głowicy, żadnych talerzy, nic z tych rzeczy, po prostu są to kości flash, kości pamięci takie, jakie macie w swoich telefonach na przykład właśnie do zapisu danych czy coś takiego. Te kości flash są bardzo podobne do kości, które macie w waszych pamięciach RAM w komputerze, natomiast te kości, które są w SSD-ku czy tam w telefonie, jest to pamięć nieulotna, czyli jeżeli odetniemy zasilanie, to żadne z danych nam się nie wykasują, w przeciwieństwie do tych komórek w pamięci RAM. Także to jest taka właśnie mała różnica, ale ogólnie budowa jest bardzo, bardzo podobna. Najnowsze SSD-ki opierają się na standardzie SATA 3, czyli do 6 gigabitów na sekundę oraz na złączach M2 i też PCI Express, także do tych właśnie takich złącz możecie sobie podpiąć SSD-ki. Oczywiście najszybsze będą na PCI Express i co? No i tyle, jeżeli chodzi o same te złącza. Oczywiście też potrzebne jest zasilanie do takiego dysku. Zasilanie pochodzi ze złącza SATA, które też macie w swoich zasilaczach od komputera. W porównaniu do HDD, co daje nam SSD? Po pierwsze prędkość zapisu, prędkość odczytu. To jest niebagatelna różnica, bo SSD-ku możecie osiągnąć prędkości, jeżeli chodzi o interfejs SATA, do 550 megabitów na sekundę, a przykładowo w HDD-ku maksymalnie, jakie widziałem, to do około 300 megabitów na sekundę w tych bardzo szybkich HDD-kach, przy czym te bardzo szybkie HDD-ki wydają bardzo dużo hałasu, są bardzo drogie w porównaniu do SSD-ka. Oczywiście SSD jest droższe od HDD, ale nie od tych takich, dajmy na to serwerowych, dajmy na to WD Raptor na przykład. I właśnie taka to jest różnica, jeżeli chodzi o odczyt i zapis. Przede wszystkim nie grzeją się te dyski praktycznie w ogóle i są szybsze, to już oczywiście powiedziałem, to wie każdy. Nie grzeją się, są sporo mniejsze, bo są to dyski 2,5 calowe, a są też i wersje 1,8 cala, czyli to już praktycznie jak karta kredytowa, można by było powiedzieć, wielkość. Więc naprawdę kompaktowość za nimi przemawia. Co różni jeszcze te dyski? No na pewno cena. Jeżeli chodzi o HDD-ka 1 terabajta, możecie sobie teraz kupić, dajmy na to nowego Seagate'a za 215 zł, to tutaj jeżeli chcielibyście dysk 1 TB SSD, to musicie zapłacić blisko 1000 zł, także różnica jest naprawdę kolosalna, jeżeli chodzi o cenę. No natomiast wiadomo, jeszcze te dyski, tak, i tak już dyski SSD bardzo potaniały, to jest fakt, bo zostały jakoś w 2010-2009 roku na rynek konsumencki wprowadzone tak szerzej, więc sporo potaniały, bo kiedyś to nawet dysk 64 GB kosztował bardzo, bardzo dużo pieniędzy, nie był po prostu opłacalny jego zakup. No i cóż, no i na szczęście potaniały. Teraz każdy nawet, że tak powiem, przysłowiowy Kowalski może sobie pozwolić na SSD, bo najtańsze SSD-ki można już kupić za 180 zł, takie 120-gigowe, więc to jest opłacalna opcja. Co tutaj jeszcze możemy powiedzieć? Większa prędkość to już mówiłem. Najpopularniejsze pojemności, czyli 120, 128 GB, 240, 256 lub 480, 512. Są też dyski 60 GB i 64, natomiast ich się już raczej nie kupuje, bo oferują zbyt mało miejsca. 60-gigowego SSD-ka ja mam u siebie na Windows, ale jest całkiem wolny niestety. I jeżeli chodzi o zużywanie się tego dysku, no te dyski się na pewno szybciej zużywają niż HDD-ki, bo mają tam określoną ilość zapisu. Jeżeli oczywiście w warunkach domowych, takich jak codzienne takie użytkowanie, granie, coś w tym stylu, to nie macie się o co martwić, szybko się ten dysk nie zużyje. Natomiast jeżeli chodzi o takie ostre, że tak powiem, wykorzystywanie na przykład do jakichś tam renderingów, czegoś codzienne takie jechanie ostro po tych pamięciach, to może się dać we znaki. Oczywiście jak jest zbudowany SSD, mamy te komórki pamięci, mamy kontroler, który zarządza pracą wszystkich podzespołów i odpowiada za jego wydajność. Mamy oczywiście te złącza zasilania i przekazywania informacji, czyli SATA, i mamy oczywiście cały układ drukowany i wszystko jest zamknięte w obudowie. Oczywiście to jest bardzo prosta sprawa. Mamy też pamięć podręczną cache, pomaga ona w zachowaniu ciągłości transferu danych pomiędzy dyskiem SSD a komputerem. I jeszcze w dyskach SSD stosowane są różne kości pamięci o odmiennej budowie i to jest bardzo ważne, jeżeli kupujecie swój SSD, już Wam wytłumaczę dlaczego. Są kości MLC, SLC i TLC. Te ostatnie, czyli TLC, są najpopularniejsze teraz, praktycznie w wszystkich budżetowych SSD-kach są kości TLC. Ale odradzam je ze względu na kości MLC, które są raz, że bardziej wydajne, dwa, że mniej, jakby to powiedzieć, mniej się zużywają w stosunku do TLC i mają dłuższy czas żywotności określony, więc to jest, no, dyski na kościach MLC są jakieś 20-30 zł droższe, jeżeli chodzi o te najtańsze, podobne do TLC, więc warto by było dołożyć. TLC, no też nie powiem, że to są złe SSD-ki, natomiast te 20-30 zł to warto dołożyć do MLC, żeby mieć tą lepszą pewność. I jeszcze jest SLC, To jest już bardzo długa żywotność kości, bardzo szybka kość, ale kosztuje kupę pieniędzy, więc zazwyczaj stosowana jest w serwerach i tego typu rzeczach. A czym się różni MLC, SLC i TLC od zapisu komórki? Nie pamiętam dokładnie, nie wiem, jak wam to dokładnie wytłumaczyć. Natomiast jeżeli chodzi o SLC, to jedna komórka na jeden bit danych, jakoś tak był zapis, a MLC, TLC to już wiecie po samej nazwie. I co? I chyba to by było na tyle. Omówiłem to, co najważniejsze, czyli złącza. Omówiłem całą budowę SSD-ka, kości pamięci, czym się różni od HDD-ka. I co? Na pewno jest, jeszcze raz powiem, cichszy, bo nie ma żadnych ruchomych elementów, nie grzeje się, jest szybszy, ale też jest zarazem droższy i troszeczkę mniej, można by było powiedzieć, mniej żywotny. O. Także no, to by było na tyle. Jeśli się podobało, to łapka w górę, subskrypcja, udostępniajcie te filmy. No i co? Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się do następnego filmu. Na razie.